Witam Was, moi drodzy, w pierwszej naszej serii. Ta seria ogólnie będzie polegała na tym, to będzie z Demogorgona. E, tak, to będzie z Demogorgona, ale ja zapraszam do odcinka. Jest noc, a ja widziałem to, co ja bym nie chciał widzieć. Boże święta, muszę szybko biec do... Może, muszę szybko biec do domu. Muszę na kucaka. Po cichu, po cichu. Ha. Kurczę, zapomniałem klucza wziąć. Ech. Nie wejdę, muszę... Mnie gonił, ale mnie zgubił. O. O, dobra. Dobra. Teraz tak, tyły są nadal zamknięte. O. Ja słyszę brata. O nie. A. Już go nie słyszę. Nie. Dobrze, że jeden trop to jest taki, że zostawił okno. A drabinę mamy tak tu. Dobra. Um, trzeba iść naprzód. Ej. Iść. Ła, dobrze, że kiedyś grałem w Ninja Warriors. Tam nie pytajcie, co się... O. Znaczy... Nie. Dobrze, dobrze.
Nie wiem, co się dzieje z moim bratem, tak szczerze. I nie chcę wiedzieć. To... No, dobra. Nie ma go. Nie ma. Ajajaj. Nie wiem, co mówiłem, że zostawił okno otwarte. Ale to nie wiem. Rodzice śpią. Au, ała, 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 ała. Ogólnie to ten dom jeszcze nie ma, więc nie będzie tego świątecznego, ale ogólnie to jest um, taki świąteczny, bo to nie jest z nowego update'u, więc wiecie. Później zmienimy dom. Dalszy odcinek. Dobra. Wszystko mi nie da rady. Czyli trzeba użyć techniki jakieś. Trzymam puf. O, mama, mama, mama mia. Mama będzie na mnie pewnie zła. O, pa, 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 pa. Jak mam? O. O. Czy nie skacze? O, tak. Dobra. Tylko tej drabiny to mnie usunęła. Nie, usunę. Dobra. Git, git. Dobra. Teraz idziemy spać. I znajdziemy wszystko. Tymczasem, gdy ja śpię, to u brata. Weź mnie zostaw, proszę, zostaw mnie, nie rób mi nic. Kimkolwiek jesteś. Proszę cię, nie rób mi nic. Dobra. Nie mogę spać, o tym cały czas myślę, że muszę się wyłamać. Uciec, tak zwanym. O. O. Dobra. Idziemy go szukać. Dobrze, że to jest jeszcze moja ta. Let's go.
Hmm. Hmm, hmm. Prezy jakieś. Start. Stawiamy. Dobra. To, co mi się przepia, to był jakiś bug. Co tu się stało? O Boże święte, jeśli tu musiał być jakiś atak. Laboratorium. To nigdzie go nie widzę. Ach, wypuść, proszę. Ach, wypuść. Proszę. Co ja słyszę? Muszę przejść. I to. Chciałem go chyba. Czekajcie, bym musiał tam się włamać. Teraz po cichu bieg to co może być. Pójdźmy tu. Widzę go. Proszę, nie rób mi. Na razie jeszcze nie zobaczycie Demogorgona, bo on uciekł. Będziecie widzieli, co tu się dzieje. Stary, stary. Jeszcze uwalniam. Uwalniam mnie szybko, bo on tu gdzieś grasuje. Jak on cię przypiął? No właśnie, nie wiem sam. Ugh. Dobra. Musimy stąd jak najszybciej uciekać. Ja bym najpierw przebadał ten teren, a nie uciekał. Rozumiesz? Roz... To by było na tyle z tego odcinka, z pierwszego odcinka z Demogorgonem. My się widzimy my w kolejnym, drugim odcinku, czyli tak zwanie e, W środę o czternastej trzydzieści. Tak, o czternastej trzydzieści, bo nie wiedziałem, ile mi ten odcinek zajmie, ale go wrzucę teraz o jedenastej. Teraz go wrzucę, więc się nie martwcie. Pa!